Witam w kuchni pełnej naparzanek. Na wstępie chciałbym przeprosić za, za hałas, który być może słyszycie w tle. No niestety ruszył w pełni sezon koszenia traw. No, czynność przeze mnie znienawidzona, kompletnie bezsensowna, ale dobrze, to tylko taka dygresja. To, co widzicie przede mną, to jest najnowsza wersja systemu AmigaOS, czyli systemu naszej ulubionej platformy. To jest akurat wersja na, przystosowana do montażu w Amidze, instalacji w Amidze cztery tysiące, wersja trzy jeden cztery. I teraz, zanim przejdziemy do instalacji, ja chciałbym tutaj, uważam, że należy Wam się pewne, pewne wyjaśnienie, jeżeli nie, nie jesteście na bieżąco z mm, poszczególnymi wersjami systemu Amigi, ponieważ w którymś momencie staje się to takie troszeczkę, powiedziałbym, skomplikowane, więc wytłumaczę Wam to. Wszystko zaczęło się oczywiście od systemu wersji jeden zero. Mam nadzieję, że to widać, co piszę. I do wersji trzy zero, przepraszam, trzy jeden, ten system był AmigaOS, był produkowany, czy wytwarzany, oferowany przez firmę Commodore. Tutaj narysuję logo Commodore'a. Dobra, mniej więcej. <laughs> Następnie, po bankructwie firmy Commodore, ukazała się kolejna wersja systemu Amigi, AmigaOS trzy i pięć. Akurat właśnie taką, taką wersję posiadam. <clears throat> To był pierwszy, pierwsza wersja Amiga O S-u wydana na, na płycie C D. I to jest właśnie ta wersja, którą ja mam zainstalowaną w praktycznie większości, albo prawie we wszystkich swoich, swoich Amigach. To była wersja wy-, wydana już po bankructwie Commodore'a, została napisana przez firmę, o ile dobrze się, o ile się nie mylę, firmę Haage and Partner, takiego niemieckiego producenta. Jakiś czas później, bodajże w roku dwutysięcznym, ukazała się kolejna wersja, czyli trzy i dziewięć, również Haage and Partner. Następnie mamy do czynienia z tą wersją AmigaOS-a, czyli cztery zero, w tym przypadku akurat cztery jeden. To jest takie wydanie na tak zwane klasyczne Amigi, a konkretnie na Amigę tysiąc dwieście, trzy tysiące i cztery tysiące wyposażone w karty procesorowe PowerPC. To jest całkowicie nowa wersja systemu, Muszę to tak otworzyć, żeby tej... O właśnie. Całkowicie nowa wersja systemu napisana od podstaw z myślą o właśnie komputerach, platformach z procesorem PowerPC. I no, przede wszystkim występuje w, przede wszystkim używana jest we wszystkich tak zwanych nowych Amigach, czyli Amigach One, e, rozmaitych wariacjach na, na temat tej platformy, jak i właśnie ta wersja klasyczna, którą przed chwilą widzieliście, która została wydana na te stare Amigi. Więc mamy tutaj do czynienia z wersją cztery zero i cztery jeden, to już trochę się nie zmieściło. Nie pamiętam producenta, może tutaj jest napisane. Hyperion po prostu. Hyperion. Prawa do Amiga O S-a w wersji na pewno do trzy jeden, nie wiem czy nie przypadkiem do trzy dziewięć ma firma, ma obecnie firma Cloanto, czyli dawny producent Personal Painta. No i teraz ukazała się właśnie kolejna wersja, ale tego systemu na klasyczne Amigi z procesorami sześćdziesiąt osiem tysięcy, nie na, nie na PowerPC. Tutaj może takie strzałki porobię tu, tu i strzałka w tą stronę. No tutaj na pewno pojawia się właśnie problem z numeracją. No skoro mamy trzy i dziewięć, to, to gdzie dalej możemy pójść? No nie możemy, nie możemy nadać numerka, czyli numeru cztery zero, no bo on jest zajęty już przez cztery jeden, bo jest zajęty już przez tak naprawdę inny system dla, dla no, na dobrą sprawę innej platformy. No to trzy dziesięć, no miałoby to sens, może trzy dziewięć jeden. No twórcy postanowili y, troszeczkę <laughs> zastosować y, taki podchwytliwy, y, wybrać taki podchwytliwy kierunek i nadali numerek trzy jeden cztery. I to też jest Hyperion. Tutaj mogę dopisać, że to jest PowerPC, a to jest sześćdziesiąt osiem tysięcy. No i to jest właśnie ta wersja systemu. Ten numerek trzy jeden cztery nie jest przypadkowy, ponieważ w przeciwieństwie do wersji trzy pięć i trzy dziewięć, które zostały wydane na płytach C D, i to są, mm, to jest system, który zajmuje ładne kilkaset mega, no dlatego właśnie został wydany na, na płytach C D. Jest tam cała masa rozmaitych dodatków, nie, przeglądarki internetowe i tak dalej. E, jakieś, no już nawet sam nie pamiętam dokładnie, co tam jest. Natomiast to jest taka wersja typu taka bare bones, to jest, są absolutnie same podstawy, e, praktycznie to, co było w systemie trzy jeden, tyle że po prostu unowocześnione um, i usprawnione. Um, i tak dalej. Jest to też pierwsza wersja systemu od czasów systemu trzy i jeden, która jest sprzedawana ze swoim własnym Kickstartem. Wszystkie późniejsze wersje, czyli trzy i pięć, trzy i dziewięć, jak i wersja cztery jeden dla Amigi klasyczne, pracuje wykorzystując Kickstart trzy jeden. Przy okazji takie szybkie wymaga-, szybkie takie wyjaśnienie, AmigaOS występuje w takich jakby dwóch warstwach, w warstwie sprzętowej w postaci właśnie chipów ROM, czyli Kickstartu, i w warstw-, w warstwie dyskowej, czyli po prostu danych zapisanych czy to na, <clears throat> na dyskietkach, czy, czy na twardym dysku. Także trzy jeden cztery jest pierwszym Kickstartem od czasów trzy jeden, który, pierwszym <laughs> Amiga O S-em, przepraszam, który właśnie jest sprzedawany ze swoim własnym Kickstartem. Dyskietki, jakie tutaj otrzymujemy, to są dyskietki H D, P C-towe, które zostały przerobione na amigowe przez po prostu zaklejenie tutaj tego prawego okienka. Zresztą no, widzicie tutaj napis H D. Prawdopodobnie widzicie. Mamy tutaj Workbench, Extras, Install, locale, czyli, czyli no, lokalizacje różne wersje językowe, storage, czyli głównie sterowniki, fonty, no to fonty. O! Proszę bardzo, tada! To, co widzicie tutaj na ekranie. Mnóstwo dyskietek wpada do stacji dysków. To jest właśnie obraz Kickstartu, tego nowego Kickstartu trzy jeden cztery, jak widać. Teraz możemy przystąpić do instalacji Amiga O S-a z dyskietek na twardym dysku. Dobra, podłączyłem mysz i klawiaturę. Zaczynamy od włożenia dyskietki install, ponieważ chcę zabutować komputer właśnie z dyskietki, a nie z twardego dysku, czyli no z karty Compact Flash w tym, w tym przypadku, bo na tej karcie mam zainstalowaną starą wersję systemu, czyli trzy i pięć. Ok, no i spróbujmy. O, przepiękny odgłos pracy stacji dysków, którego dawno nie słyszałem. I nie pamiętam, kiedy ostatnim razem, kiedy ostatnim razem faktycznie coś instalowałem z dyskietki, a kiedy ostatnim razem instalowałem system operacyjny z dyskietki, to już naprawdę nie przypomnę sobie.
No, nawet zapomniałem, jak długo to trwa. Dobra, tutaj widać moje e, partycje. Będę chciał sobie partycję z aplikacjami, moją partycję z danymi i z grami zachować, natomiast y, chyba sobie sformatuję po prostu całkowicie partycję systemową, żeby nie mieszać dwóch różnych wersji systemu. E, no będzie z tym trochę zabawy, ale, ale trudno. E, no dobra, no to chyba po prostu tak zrobię, że to sformatuję. Tadam. Format system. Nigdy w życiu tego nie robiłem. No nie, chyba robiłem. Czy ja potrzebuję tam kaszkanik? Nie. Jak ma się nazywać? Ma się nazywać system. Albo nie, nie chcę mieć cache'u. Eee, no dobra. Quick format. O, tak. Tak. Straszne, nie? Tada! I sformatowałem sobie partycję systemową. Jupi! No i teraz na niej zainstalujmy nasz magiczny system operacyjny. A, właściwie mogłem sobie upgrade'ować tą wersję, którą miałem wcześniej, ale wolę mieć po prostu całkowicie nową wersję zainstalowaną od zera. I tak zresztą miałem tam straszny bałagan na tej, na tej, na tej partycji. O, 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 o. Nie, chcę po prostu zainstalować trzy jeden cztery. No, uważam siebie za intermediate. No, ekspert to jest mniej więcej to samo, tylko pyta o potwierdzenie dosłownie każdej operacji, więc to jest upierdliwe zawsze. Zazwyczaj wybieram intermediate. Instalujemy naprawdę. No tak, no można by teoretycznie zrobić po prostu upgrade, ale, ale nie. Chcę mieć to całkowicie od zera. Instalacja w języku angielskim. Instaluję wszystko, co, co jest. A akurat to, to może wyłączę, bo to tylko zaśmieca. Zostawię sobie amerykańską i amerykański i brytyjski układ klawiszy. Klawiaturę mam amerykańską.
No, nic tutaj nie znajdzie, więc nie ma problemu. I teraz trzeba włożyć dyskietkę pod tytułem Workbench. No dobrze, a więc tak właśnie wygląda AmigaOS trzy jeden cztery. Tutaj, żeby, żeby nie było, że Was oszukuję. Copyright rok dwa tysiące osiemnasty, autorstwa Hyperion. Popatrzmy, co jest teraz na tej partycji po zainstalowaniu świeżej kopii, świeżego egzemplarza O S A trzy jeden cztery. No jest mniej więcej to, co było w wersji trzy jeden właśnie. Nie ma tutaj tych wszystkich dodatków typowych dla, dla późniejszych wersji, to znaczy wcześniejszych, czyli trzy pięć i trzy dziewięć. Nawet nie ma tych jakichś fikuśnych ikonek, są tutaj takie bardzo proste ikonki przypominające system dwa zero. Z tego, co, co zauważyłem, to zmian jest stosunkowo niewiele, chyba z takich, no, są w dużym stopniu kosmetyczne. E, tutaj z takich zmian, szczególnie jeśli chodzi o preferencje, e, to możemy tutaj sobie na przykład, nie wiem, wyłączyć e, tak zwane new icons, czyli te takie pstrokate ikonki w rzucie izometrycznym, które były popularne w latach dziewięćdziesiątych, pod koniec lat dziewięćdziesiątych. Możemy sobie wyłączyć na przykład wskaźnik pojemności partycji, czy, czy ogólnie dysków. To jest to tutaj po lewej stronie tego okienka. Ja to akurat lubię, to, to jest cecha mm, przeniesiona z Workbencha bodajże jeden trzy, yy, która potem zniknęła w wersji dwa zero i trzy zero i dopiero powróciła chyba w trzy i pięć. Mm, także to akurat jest dosyć, dosyć sympatyczne, ale wiem, że może powodować problemy z kompatybilnością z jakimiś tam bardziej nietypowymi nakładkami na system. Co tutaj mamy? W narzędziach show config.
No, on po-, pokazuje procesor zero czterdzieści, a dlatego, że nie zainstalowałem tutaj jeszcze biblioteki sześćdziesiąt osiem zero sześćdziesiąt, muszę ją sobie ściągnąć. Także nie rozpoznaję tego procesora, no ale rozpoznaję, że mam dwieście pięćdziesiąt sześć mega ramu, że mam, e, łącznie cztery karty rozszerzeń, e, aczkolwiek no nie, nie, nie poznaję ich. O, co tutaj jeszcze mamy ciekawego? No, wszystko jest po staremu. Różne sterowniki. Tak naprawdę na pierwszy rzut oka, e, ten system nie różni się jakoś, jeśli chodzi o funkcjonalność od, od wersji trzy jeden. E, tak naprawdę wszystko tkwi tam, że tak powiem, pod maską. Bardzo wiele rzeczy zostało napisanych od nowa, zostało usprawnionych, e, poprawionych. E, stabilność przede wszystkim została ulepszona, kompatybilność, e, ale to są rzeczy, które dopiero jakby wychodzą w praniu, a nie, e, a nie przy takim, na taki pierwszy rzut oka. Tutaj na jedną rzecz chciałbym zwrócić Waszą uwagę. Zobaczcie, ile zajmuje cały system operacyjny. trzy i jedna dziesiątą megabajta, nie gigabajta, tylko megabajta, trzy, trzy mega. To jest mniej niż zdjęcie z, z komórki. I to jest cały w pełni funkcjonalny system operacyjny. E, no dobrze, teraz czeka mnie, um, instalacja sterowników do moich poszczególnych kart rozszerzeń, przede wszystkim do karty graficznej. Do tej pory używałem systemu Cyber, e, CyberGraphX, ale postanowiłem przesiąść się na, e, na Picasso, czyli na P dziewięćdziesiąt sześć. E, nigdy do tej pory tego nie używałem, tego systemu, ale wszyscy twierdzą, że jest lepszy, dlatego, mm, dlatego będę go instalował. No i pozostałe sterowniki do, do moich innych kart i oczywiście bibliotekę do, e, procesora zero sześćdziesiąt. No i też podmienię sobie ikonki na Magic Workbench, bo to są moje ulubione, jak widać tutaj w tych innych partycjach są właśnie takie fikuśne, ładne ikonki. E, także no będzie to sporo pracy, nie będę Wam to teraz, e, jakby pokazywał, bo, bo to jest nudne. E, też nie wiem dokładnie, ile czasu mi to zajmie i, i kiedy znajdę czas, żeby w ogóle to zrobić, także, także na pewno efekt końcowy będziecie mogli zobaczyć kiedyś na Facebooku, na pewno zamieszczę jakieś screeny, albo może nakręcę nawet jeszcze całkiem oddzielny odcinek już po skonfigurowaniu tego wszystkiego. E, także to by było na tyle. E, dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka mm, i do usłyszenia i zobaczenia w kolejnym. Dziękuję.